Siemanko, cześć, z tej strony operatorzy z Wake for Friends, Rafał i Adaś. Chcieliśmy Was zaprosić do naszego nowego programu szkoleń, który będziemy prowadzić tutaj u nas na bazie Wake for Friends. E, Mamy też w planach stworzenie takiego cyklu filmów, że będziemy wrzucać po prostu triczki na wodzie, które sami robimy co jakiś czas do internetu, żebyście zobaczyli, czy my w ogóle cokolwiek potrafimy, żeby później Was czegoś uczyć, tak? E, Szkolenia będą skierowane dla osób początkujących, jak i dla średnio zaawansowanych. Czyli jeżeli masz problemy, nie wiem, nigdy nie pływałeś na wakeboardzie, chętnie nauczymy cię wstawać, tak?
A chcesz?
E, Płynąć prosto, robić zakręty, ale jeżeli już pływasz od jakiegoś czasu, nie robisz progresu, a chciałbyś bardzo nauczyć się jakichś nowych triczków, to też jak najbardziej tego cię nauczymy, bo mamy w planach, żeby prowadzić szkolenia z trików z krawędzi oraz tych na przeszkodach.
Triczki, triczki, triczki. Tak jest.
Także jeżeli jesteście zainteresowani, to strona w w w kropka wake for friends kropka p l albo u nas na bazie, tak, jeszcze więcej informacji.
Albo u nas pogadać po prostu.
Także co, mam nadzieję, że się widzimy. Do zobaczenia i progresu na wodzie. Cześć!
Tak jest.